Jak odświeżyć makijaż po całym dniu, tym bardziej latem, kiedy już się wydzieli sebum, nowościami testując od Bell puder rozświetlający, ponieważ da nam efekt zmatowienia, ale jednocześnie zostawi taką satynę i buzia będzie dalej miała swój blask, nie będzie tak matowa i tak sucha, jak przy użyciu innych pudrów bardziej matujących. Rozcierając po całej twarzy, żeby rozblendować warstwy makijażu. I teraz dla mnie ulubiony z tej całej serii produkt, czyli właśnie rozświetlający, ale też korekturujący taki puder pod oczy, którym, jak widzimy, możemy zrobić wielkie, wielkie cuda, nawet lifting oka, wyczyścić sobie przestrzeń pod okiem, już właśnie wytrzeć jakby tak jakby gumką niczym rozjechane się cienie, w tym wypadku też właśnie rozświeżyć to spojrzenie, rozjaśnić, więc widzimy, że to jest produkt, który naprawdę musi mieć każda kobieta w kosmetyczce. Tutaj również sobie konturując pod brwiami, rozcierając właśnie cienie, żeby były jeszcze lepiej na nowo rozblendowane, a tutaj jest róż, który się adaptuje do naszego pH skóry, więc u każdego może wyglądać inaczej. Ja go uwielbiam za ten cukierkowy odcień, ale przede wszystkim za to, że ma, jak widać, rozświetlacz w sobie, więc naprawdę robi przecudowny efekt bardzo takiej promiennej, właśnie znowu zdrowej, wypoczętej, świetlistej skóry. No I'm in love, przyznajcie. I makijaż znowu wygląda jak świeży od rana.